Dziś o tym, jak kształtowały się polskie granice. Opowiem Ci więc o Powstaniu Wielkopolskim i plebiscycie na Warmii, Mazurach i Powiślu. Dowiesz się, jakie było znaczenie wojny polsko-bolszewickiej i jak ustalono południową granicę Polski. Zapraszam. Polscy politycy mieli zasadniczo dwie koncepcje na to, w jaki sposób powinny ukształtować się granice Polski. Była więc koncepcja inkorporacyjna, forsowana przez Romana Dmowskiego. Zgodnie z nią miało powstać państwo jednolite pod względem narodowościowym z ziem zamieszkanych głównie przez Polaków. Do Polski chciano wcielić ziemię na zachodzie: Górny Śląsk, Wielkopolskę, Pomorze Gdańskie i większość Prus, a na wschodzie obszary po rzekę Berezynę. Z pozostałych wschodnich ziem, które dawniej wchodziły w skład Rzeczpospolitej, chciano zrezygnować. Przymusowej polonizacji mieli zostać poddani Litwini, Białorusini i Ukraińcy, a Niemców i Żydów chciano nakłonić do emigracji. Druga koncepcja, koncepcja federacyjna, proponowana przez Józefa Piłsudskiego, zakładała utworzenie bloku państw narodowych, w skład których miały wchodzić Polska, Łotwa, Litwa, Białoruś i Ukraina. Państwa te jako federacja, czyli państwo powstałe z połączenia innych państw, miało oprzeć się dominacji bolszewickiej. Przebieg polskiej granicy zachodniej planowano ustalić na konferencji pokojowej w Paryżu, by nie wywoływać konfliktu z Niemcami. Galicja Wschodnia była w dużej mierze zamieszkana przez Ukraińców, a Austriacy jeszcze zanim wybuchła I wojna światowa skutecznie podsycali spory polsko-ukraińskie. Gdy jesienią 1918 roku Austriacy wycofywali się z Lwowa, swoją broń oddali Ukraińcom. Dzięki temu Ukraińcy zajęli Lwów i ogłosili powstanie Zachodnio-Ukraińskiej Republiki Ludowej, w skrócie ZURL. Jako że polskie wojska tam nie stacjonowały, walkę podjęła młodzież, zwana Orlętami Lwowskimi. Pomogli im nieliczni polscy żołnierze i rzeczywiście udało się odbić Lwów Ukraińcom. Wiosną na te tereny dotarła błękitna armia generała Hallera i oddziały z Wielkopolski. Walki toczyły się do lipca 1919 roku, a Ukraińcy zostali wyparci aż za rzekę Zbrucz. W marcu 1923 roku Galicja Wschodnia została uznana przez mocarstwa zachodnie za tereny należące do państwa polskiego. Pamiątką tych wydarzeń jest cmentarz Orląt Lwowskich. Władze sowieckie zniszczyły go po II wojnie światowej, ale dzięki współpracy polsko-ukraińskiej został on odbudowany po upadku komunizmu.
Przenosimy się do Wielkopolski, która pod koniec 1918 roku była częścią Prus. O jej losach miała rozstrzygnąć konferencja pokojowa w Wersalu. 26 grudnia 1918 roku do Poznania przybył Ignacy Jan Paderewski, wybitny pianista i polski polityk. Mieszkańcy miasta przywitali go entuzjastycznie, wywieszając flagi narodowe i flagi państw Ententy. Nie spodobało się to Niemcom, którzy zaczęli te flagi zrywać i je niszczyć. Dodatkowo ostrzelali budynek poznańskiego bazaru, który podczas zaborów był ważnym miejscem dla Polaków. Tam było ich centrum życia politycznego. Ostatecznie te wydarzenia były przyczyną wybuchu powstania w Wielkopolsce skierowanego przeciwko Niemcom. Jego dowódcą był generał Józef Dowbor-Muśnicki. Polakom w zaledwie kilkanaście dni udało się oswobodzić większość Wielkopolski. Dopiero naciski ze strony Francji zmusiły walczące strony do przerwania działań zbrojnych. W styczniu 1920 roku na mocy traktatu wersalskiego do Polski przyłączono nie tylko ziemie zdobyte przez powstańców, ale też Leszno czy Bydgoszcz. Pomorze Gdańskie. Tu sytuacja była o tyle trudna, że mieszkali tu zarówno Polacy, jak i Niemcy. W miastach Niemcy przeważali, a dodatkowo stacjonowały tu liczne oddziały niemieckie. Miejscowi polscy działacze nie zdecydowali się na zorganizowanie powstania. W styczniu 1920 roku na mocy traktatu wersalskiego Polsce przypadła większość Pomorza, łącznie z Toruniem, ale bez Gdańska czy Elbląga. W Gdańsku mieszkało najwięcej ludności niemieckiej, wobec czego zachodnie mocarstwa z terenu Gdańska, Sopotu i Żuław utworzyły wolne miasto Gdańsk. Było to autonomiczne miasto-państwo, a zarządzała nim Liga Narodów. Z Rzeczpospolitą powiązano politykę zagraniczną i system celny wolnego miasta Gdańska. I to właśnie Polska reprezentowała tę ziemię na arenie międzynarodowej. Nie podobało się to władzom miejskim, które chciały, by Gdańsk został przyłączony do Niemiec. Na Mazurach, Powiślu i Warmii w lipcu 1920 roku zorganizowano plebiscyty. Niewielka część ludności głosowała, by te ziemie należały do Polski. Byli to głównie mieszkańcy południowej Warmii i Powiśla. Postanowiono więc, że Polska otrzyma niewielkie obszary Powiśla. W wyniku postanowień traktatu wersalskiego Polska otrzymała dostęp do morza. Był to zaledwie 140-kilometrowy pas wybrzeża, a największym portem był tu malutki Puck. Mimo to 10 lutego 1920 roku w Pucku generał Józef Haller dokonał zaślubin Polski z morzem, na znak czego wrzucił do morza srebrny pierścień z orłem. Był to znak, że Polska nie zamierza rezygnować z samodzielnej polityki morskiej.
Kiedy ze wschodu wycofywały się wojska niemieckie, wkraczali tam bolszewicy. Piłsudski nie zamierzał biernie się temu przyglądać. Wiosną 1919 roku zorganizował ofensywę wojsk polskich. Udało się zająć Wilno, a potem wyprzeć bolszewików z terenów litewskich i białoruskich. W styczniu 1920 roku generał Rydz-Śmigły opanował Dyneburg. Miasto to zostało przekazane Łotwie, by zachęcić ją do stworzenia federacji wraz z Polską, ale tych planów nie udało się zrealizować. Ukraińska Republika Ludowa, w skrócie URL, przegrywała pod naporem bolszewików. Piłsudski postanowił wspomóc Ukraińców. W kwietniu 1920 roku podpisano sojusz wojskowo-polityczny z atamanem, czyli takim ukraińskim dowódcą wojskowym, Symonem Petlurą. Ukraińcy uznali prawo Polski do Galicji Wschodniej, a Polacy uznali niepodległość innych ziem ukraińskich. Na mocy zawartego porozumienia połączone wojska polsko-ukraińskie wspólnie rozpoczęły ofensywę i już w maju 1920 roku udało im się wyprzeć bolszewików i zająć Kijów. Bolszewicy odnosili zwycięstwa w trwającej w Rosji wojnie domowej, aż udało im się całkowicie przejąć kontrolę w kraju. Lenin zamierzał pokonać Polskę i rozszerzyć rewolucję komunistyczną, która miałaby objąć też zachód Europy. W tym celu zaczęto przekonywać ludzi, że Polacy dokonali agresji na Kijów. Nastąpił wzrost antypolskich nastrojów. Bolszewicy wyparli siły polsko-ukraińskie z ziem wschodnich, a armii bolszewickiej udało się dotrzeć pod Włocławek koło Torunia, czyli aż do centralnej Polski. Z kolei od strony Ukrainy na Polskę najechała armia konna Budionnego, która znana była ze swojego okrucieństwa. Bolszewicy zakładali, że Polska szybko upadnie, a w jej miejsce zostanie powołana Polska Republika Sowiecka. W tej trudnej sytuacji Polacy poprosili o pomoc zachodnie mocarstwa. Zaczęły się rokowania. Polska przystała na wytyczenie wschodniej granicy na tzw. linii Curzona, czyli wzdłuż trzeciego rozbioru, a tym samym bezpowrotnie utraciła swoje wschodnie ziemie. Musiano się też zgodzić na niekorzystne rozstrzygnięcia dotyczące Śląska Cieszyńskiego, a także na przyznanie Wilna Litwie. Ostatecznie te rokowania w Mińsku nie przyniosły efektu, bo bolszewicy byli zbyt pewni swojej wygranej. Latem 1920 roku wojska Armii Czerwonej znalazły się aż pod Warszawą. Kontruderzenie zaplanował generał Tadeusz Rozwadowski, a wszystkim kierował Piłsudski. Bitwa warszawska zaczęła się 13 sierpnia od ataku oddziałów generała Władysława Sikorskiego.
15 sierpnia walczono zaciekle o Radzymin. 16 sierpnia z nad rzeki Wieprz decydujący atak poprowadził sam Piłsudski. Armia Tuchaczewskiego została rozbita i zmuszona, by wycofać się najpierw do Prus Wschodnich, a potem nad Niemen. 31 sierpnia pod Komarowem, niedaleko Zamościa, udało się też pokonać armię konną Budionnego. We wrześniu stoczono jeszcze tzw. bitwę nadniemeńską, w efekcie której rozbito 4 armie sowieckie. Bolszewicy poprosili o rozejm i zaczęły się rokowania pokojowe. Ostatecznie 18 marca 1921 roku w Rydze podpisano traktat pokojowy, na mocy którego granica między Polską a Rosją została poprowadzona wzdłuż dawnej granicy drugiego rozbioru. Obie strony zobowiązały się, by nie ingerować w swoje sprawy wewnętrzne. Wzajemnie zrzekły się odszkodowań. Dodatkowo bolszewicy mieli wypłacić Polsce 30 milionów rubli w złocie i zwrócić mienie zagrabione w czasach carskich. Oba te punkty nie zostały zrealizowane. Dodatkowo Polska uznała panowanie bolszewików na Ukrainie i Białorusi, a tym samym wycofała się z sojuszu z URL. W efekcie milion Polaków mieszkających na wschodzie znalazło się poza granicami Rzeczpospolitej. To obraz Jerzego Kossaka, Cud nad Wisłą, 15 sierpnia 1920 roku. Polscy żołnierze nacierają na bolszewików, a u góry ponad walczącymi widać Madonnę, która wysyła do walki husarię. Było to nawiązanie do tego, że bitwa miała miejsce w święto Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, a wielu twierdziło, że Polakom pomogła opatrzność. W lipcu 1920 roku, gdy bolszewicy atakowali Polskę, przekazali Litwie Wilno. Litwini miasto to ustanowili swoją stolicą, a polskie władze, pod naciskiem zachodnich mocarstw, zostały zmuszone, by to uznać, mimo że miasto to było zamieszkane w większości przez Polaków. Gdy bolszewicy zaczęli przegrywać, Piłsudski wydał polecenie jednemu ze swoich najbardziej zaufanych współpracowników, generałowi Lucjanowi Żeligowskiemu, by ten upozorował bunt swoich oddziałów i uderzył na Wilno. 9 października 1920 roku udało się zająć miasto. Przeprowadzono tam referendum, na mocy którego Wileńszczyzna w 1922 roku została przyłączona do Polski. Górny Śląsk już w średniowieczu przestał należeć do Polski, ale dalej mieszkało tam wielu Polaków. Wzrastało napięcie między mieszkającymi na Śląsku Polakami i Niemcami, aż w sierpniu 1919 roku wybuchło pierwsze powstanie śląskie. Niemcy je stłumili, ale już po roku wybuchło drugie powstanie śląskie, także stłumione przez Niemców.
Zdecydowano, by na tych ziemiach przeprowadzić plebiscyt, który odbył się w marcu 1921 roku. Aby wziąć udział w głosowaniu na Górny Śląsk przyjechały osoby, które się tam urodziły, ale od dawna tam nie mieszkały. Polska sprowadziła 10 tysięcy takich osób, a Niemcy ponad 200 tysięcy. Mimo to niemal pół miliona głosujących, czyli ponad 40%, zagłosowało za przynależnością do Polski. Większość Górnego Śląska przyznano Niemcom. Polska miała otrzymać fragment otoczony na mapie czerwoną przerywaną linią. Nie zakończyło to jednak sprawy, gdyż w maju 1921 roku Wojciech Korfanty, przywódca miejscowej ludności polskiej, zorganizował strajk generalny. Odbyły się protesty, które ostatecznie przerodziły się w trzecie powstanie śląskie. Toczono chociażby walki o Górę Świętej Anny. W tej sytuacji interweniowały państwa zachodnie. W październiku 1921 roku znów podzielono tę ziemię, ale tym razem Polsce przypadła 1/3 obszaru, na którym miał miejsce plebiscyt, łącznie ze śląskimi zakładami przemysłowymi. Jego granice zaznaczono tu żółtą przerywaną linią. Została nam jeszcze do omówienia granica południowa. Tamtejszy Śląsk Cieszyński od XIV wieku pozostawał poza granicami Rzeczpospolitej, ale te tereny zamieszkiwali głównie Polacy. Dla Czechosłowacji były to zaś ich historyczne tereny. W styczniu 1919 roku Czesi rozpoczęli działania zbrojne, ale tu znów interweniowały państwa zachodnie i w lipcu 1920 roku sporne ziemie podzielono na pół. Jej granice na widocznej tu mapie wyznacza czerwona linia. Stronie czeskiej przypadł tamtejszy okręg przemysłowy. Po czechosłowackiej stronie znalazło się też prawie 150 tysięcy Polaków, a sam Cieszyn i inne miejscowości przedzieliła linia graniczna. Niekorzystnie granice poprowadzono też na Spiszu i Orawie. Granice Rzeczpospolitej nabierały kształtów łącznie przez 5 lat, ale w końcu w marcu 1923 roku uznały je zachodnie mocarstwa. Polska miała 390 tysięcy kilometrów kwadratowych, a zamieszkiwało ją 27 milionów ludzi. Była szóstym co do wielkości państwem europejskim. Zapamiętaj najważniejsze. Koncepcje inkorporacyjna i federacyjna dotyczyły ukształtowania się granic w odrodzonej Rzeczpospolitej. Pierwszą propozycję popierał Roman Dmowski, drugą Józef Piłsudski. Ignacy Jan Paderewski przybył do Poznania 26 grudnia 1918 roku. Wydarzenie to doprowadziło do wybuchu powstania przeciwko Niemcom. Polacy opanowali większość Wielkopolski.
Plebiscyty na Warmii, Mazurach i Powiślu przeprowadzono w 1920 roku. Za przyłączeniem do Polski opowiedziało się zaledwie kilka procent ludności. Dlatego większość tych obszarów przypadła Niemcom. W 1920 roku bolszewicy zaatakowali Polskę i dotarli pod Warszawę. O klęsce Armii Czerwonej przesądziły zwycięskie dla Polaków starcia, Bitwa Warszawska i tzw. Bitwa Nadniemeńska. Traktat pokojowy podpisano w Rydze 18 marca 1921 roku. Na Górnym Śląsku doszło do wybuchu trzech powstań. Doprowadziły do tego napięte relacje polsko-niemieckie. Mimo przeprowadzonego w 1921 roku plebiscytu o podziale tego obszaru zadecydowało dopiero trzecie powstanie śląskie.